Mi więcej kłopotów. To było oczywiste. Skąd ty to znowu masz? Trudno mi w to uwierzyć. Nie wiem już, w co wierzyć. Ode mnie. Mówią to i owo. Ode mnie tego nie dostał. Mam swoje zdanie na to.
A tam, to tylko gadanie.
Nic się nie zmieni.
To rzeczywiście prawda.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
To przecież oczywiste.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Kto opowiada takie rzeczy?
Wszystko jest można słuchać.
Doprawdy?
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Właściwie może być go tylko żal. To rzeczywiście prawda.
Skoro nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Nie wierzę w to.
Popatrz, już mi lepiej. To przecież wiadomo.
Wszystko jest możliwe.
Komu tego nie powtarzać.
Słuchać.
A tam, to tylko gadanie.
Po prostu trzeba odczekać.
Zawsze to powtarzałam.
Wcześniej czy później musiało się to wydarzyć.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Dużo by mnie to kosztowało.
Gdybym sama tego nie widziała.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Tak jakby mnie to cokolwiek.
No popatrz, już mi lepiej.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Przecież nic.